Siemano, tutaj Multi Remik. I co? W ostatnim odcinku zrobiliśmy Mob Grinder. Musiałam go troszkę poprawić, bo był bardzo słaby. W ogóle się nie nadawał. Trochę go testowałem i dostałem, już mam dwadzieścia kości. Czyli aż sześćdziesiąt. No, wydaje mi się, że to niezły wynik. Tutaj cała farma mi podrosła. Nawet miałem odcinek z tym, jak to robię. Porządnie go zrobiłem na szybko, bez kreatywnego trybu. Czyli trochę czasu mi to zajęło. Trochę, tak naprawdę bardzo dużo. Prawie czterdzieści minut, bo dw- dwa razy spadłem. Nie chciało mi się już po prostu tego nagrywać drugi raz, bo to by mnie dobiło. Bo filmik po raz kolejny mi się usunął, bo gra, brat grał, brat grał na nim. Po prostu okropieństwo z tym moim bratem. O. Farma nam się pięknie zrobiła. Uuu, nieźle. Ziemniaczkę dostaliśmy wtedy. Trzy. Dużo potrzebujemy tego. W ostatnim odcinku też zrobiliśmy chyba farmę. To w... Tak, w ostatnim było farmę tych... Jak się... Yy, owiec. Właśnie. O. Spoko. Nie zostałem. O, już to. O. O kurde, nie mieczem. No nie. Tutaj tak szczerze mówiąc możemy sobie zasadzić zboże i tu. O, trzy to nieźle. Trochę długo się to bije, ale mam co najmniej dużo jedzenka. O, tutaj nieźle się dostaje te nasiona. Niezłą już mam troszkę tą farmę. A, ty nie! Ty mi tutaj jeszcze nie zrobiłaś, to spoko. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Tutaj pełną, tu, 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 tu daję, tu lub tu. Aha, bo to musi być na dircie. Dobra, to damy tu to, tu, to i tu, i to. I tutaj zasadzimy. Tu albo tu być. To niech z tyłu będzie, więc tu zasadzimy. I tu.
No i spoko. Kurde! A co? Dobra, jestem. Dobra. Mamy trochę kaktusów. Jak mówiłem, że chciałem zrobić mob grinder z tych, to nie. A możemy robić pułapkę. Albo expia, e, taki inny mob grinder też możemy zrobić. Drugi. O, pięknie. Elegancko. No, tutaj jeszcze ma być. Trochę z tego wszystkiego już mamy. Kaktusów chyba więcej nie będziemy już sadzić, bo nieźle one nam rosną. Ja mam lepszy pomysł, bo chyba one tak wiedziałem. Pyk, pyk, pyk. O wiele szybciej idą. Super. No, tam jeszcze możemy sobie zrobić. Ale tu ulepszymy. A tu, tu, tu. Całe to zbierzemy. Mam już ponad staka, więc wiecie. Trochę niezły wynik. Będziemy mieli od razu pułapkę. Otoczymy swój domek pułapką. Moby nie będą umiały przez to przejść. Więc i tak byśmy potrzebowali tego, a my będziemy umieli, bo jesteśmy od nich o wiele mądrzejsi. No, na razie fajnie jest. No i spoko. Trochę tego wszystkiego mamy. I to jest i super. Wracamy. Gramy oczywiście na łatwym, tak. O, nasza farmika. Chodźcie. Pyk, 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 pyk. No. Ty, ty możesz, ty. Ty, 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 ty. Dobra, koniec. Dobra. Dobrych czynów.
Ciekawe, czy coś nam w ogóle tam pospadało. Wolno się tam respią potwory, ale zawsze coś. O, są tam w ogóle jakieś potwory? To mnie ciekawi. Pewnie tak. Mogłem sobie to tak fajnie. Dobra, teraz i tak, tak musimy zrobić. Nie wiem, po co tak robię, ale fajnie. Przynajmniej jest. Okopy robimy w naszym domku. I tak, co drugi. Pyk, pyk, pyk. A tu jeszcze to musimy wyniszczyć. Łopata nam się zniszczyła. Mm. Dwa. Mm. Dobra. Zaraz pewnie zajdzie noc, jak dobrze znam życie. Dobra. I teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szachownica. Mm. Dobra, już to damy. Co drugi. Żeby... O. I dajemy tu piasek. Mamy stak ponad chyba. Tak, tak, no. O kurde, zaraz nam się jedzenie skończy. No kurde. Mamy coś do jedzenia w ogóle? Cztery. Mm. O, tyle mamy. No i co? Na osiemnastą!
Janek. Dobra? Może być? No pod basenem, jak zwykle. To pa. Zadzwoń sobie jeszcze do Szymona i z nim ustal, dobra? No dobra, ustal sobie z Szymonem, zapytaj się go. Pa, na razie. Przepraszam, ale dzisiaj z kolegą mam iść na basen, więc... Jest niedziela, więc chodzimy na basen co tydzień. On miał dzisiaj nie iść, ale jednak może iść. Kurde. O. My będziemy mieli sobie spokój. Mm. Wiedziałem. O, ty nie musisz rosnąć, pyka. I teraz jakby... Aha. Zrobimy po prostu tak. Stąd pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Patrzcie. Kocham to. O. Nie, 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 ja się nie zgadzam. I tak. Robimy takie coś. Łuk byśmy sobie stworzyli. Właśnie, łuk możemy stworzyć. A strzały? Nie. Gravel. Gravel, choć trochę gravela mamy. Mamy jedno, a gravel mamy. Czyli żwir. Nie mam więcej. Mam fajny sposób. No to dobra. Kładziemy, kopiemy. I tak co chwilę. Ale chyba trochę strzał mamy. O, dziewiętnaście, to spoko. Potrzebuję trzech patyków. Mm, nici. Nici, nici, nici. Kurde, odwrotnie, co ja robię.
Aha, strzał odłożyłem, ja pierdykam. Ja to jestem ciota, po prostu. Jak to mój ojciec co chwilę do mnie mówi. Wiesz. No. Gdzie są jakieś moby? No, mam świetny pomysł. Potrzebuję tylko trochę pochodni. trzynaście wystarczy i trochę bruku, dirtu może być. O. No i na razie się tutaj poczekamy. Poczekamy, aż te będą spadać. Albo to zrobię poza odcinkiem. Nie wziąłem jedzenia, ja pierdolę. No. Nie! Zabiję cię, creeperze! Ja pierdykam. Kolejny! Dlaczego one tak blisko wybuchają? No. Hal, halo? Nie, dzidziuś, bo mój kolega trochę tam spóźni się tam, to nie musimy jeszcze wychodzić. Dopiero za pi- pięć minut dopiero, dobra? Pa. No zaraz już. Dobra, już idę, pa. Dobra, no to szybko zabijemy tego creepera i będę musiał kończyć odcinek. Nie. Nie wybuchniesz mi! Haha. No nie! Chodź, chodź, patrzcie. Hehe. Mhm. Pff, wracaj, kur... Wracaj mi tam. To na razie, cześć, czołem, proszę o subskrypcję. Nie błagam was, tylko proszę, jakbyście mogli mi dać subskrypcję. Na razie.